W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, mój najwspanialszy Ojcze, moje życie nie ma przed Tobą tajemnic. Wiesz, że noszę w sercu wiele ran, a psychiczne ciężary nie pozwalają mi iść naprzód. Wiem, że nie powinnam patrzeć w przeszłość. Jako chrześcijanka powinnam radować się nadzieją, którą ofiarował mi Zbawiciel. Proszę, Panie, pomóż mi uwolnić się od tego, co jest dla mnie tak uciążliwe. Boże, błagam, ulecz moje życiowe krzywdy. Wyciągnij swą dobrą ojcowską dłoń nad moją głową, nad moim sercem. Pozwól, bym uwolniła się z kajdan, które tak bardzo mi ciążą. Naucz prawdziwego wybaczenia, otwarcia na świat, akceptacji i ufności w każdy Twój plan. Ty wiesz, że nie do końca rozumiem przyczynę mojej traumy, dlaczego musiało stać się to, co się stało. Jest we mnie bunt, niezgoda na taki porządek rzeczy. Ofiarowuję Tobie wszystkie moje nagromadzone emocje, destrukcyjny stres. Wiem, że Ty będziesz wiedział, co z tym zrobić, jak naprawdę mnie uzdrowić. Ojcze, proszę, przytul mnie do Twojego serca. Napełnij moją duszę spokojem i wszystkim, co dobre. Bardzo pragnę radować się wszystkim, co mi dajesz, cieszyć się z każdego dnia, ze wszystkiego, co pozwalasz mi doświadczać w swojej dobroci. Wiem, że z Tobą jestem w stanie przetrwać wszystko. Ufam, że żyjąc blisko Ciebie, nic nie jest w stanie mnie skrzywdzić. Ojcze, zawierzam Tobie wszystko to, co napełniło mnie życiowym bólem. Zawierzam Tobie wszystkie trudne sytuacje i wszystkich ludzi, których ta sprawa dotyczy. Przyjmij moje psychiczne cierpienie w intencji tych, którzy najbardziej potrzebują Twojej pomocy i miłosierdzia. Prowadź mnie, Panie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!